Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w grze o budowaniu rysunkowych dróg, czyli Freeways. Zacznijmy sobie może dzisiaj od tego poziomu. I co my tutaj mamy? Na przykład taką drogę po prawej i oni muszą tutaj pojechać wszędzie. Dobra, ja bym spróbował zrobić coś takiego. Odjeżdżamy sobie tutaj od razu tak w tę stronę, przejeżdżamy górą nad tą wodą i łączymy się do tego miejsca. Dobra, także najprostsze chyba mamy. Później tutaj na bok, to może ja bym to zrobił tak, odjedziemy sobie tędy, ominiemy te domki, tak, tak, tak i teraz możemy wjechać do tego miejsca. Później, później, później tutaj, jak ja tu mam wjechać? W ogóle pytanie, czy z innych dróg też tu będzie trzeba wjeżdżać? No niestety tak. To znaczy akurat z tego miejsca nie musimy, dobra, ale z tych głównych dróg tak. Zacznijmy może od czegoś takiego z tej strony, tak? Podjedziemy sobie kawałek do przodu, wjedźmy teraz na taki wiadukcik i teraz tu jeszcze kawałek górą, po czym zjeżdżamy i łączymy się do tego. Połączenie tej drogi też raczej chyba będzie w miarę proste. Skręcamy sobie tak, też jedziemy do góry na taki wiadukt i po prostu połączymy się na tych wiaduktach. Dobrze, czyli z tej strony oraz z tej udało nam się już tam wjechać. Jeśli chodzi o to, to tu będzie trzeba troszeczkę jeszcze pokombinować. Spróbujmy to zrobić tak, wyjeżdżamy sobie tędy, przejedziemy jakoś na przykład nad tą wodą i połączymy się na przykład jakoś do tego miejsca, chociaż jedźmy może jeszcze kawałek na takim wiadukcie i teraz byśmy dopiero zjechali. To łączymy teraz z tym i chciałbym teraz z tego wiaduktu odjechać i podłączymy się tutaj jakoś do tego miejsca. Tak, trzy drogi w jednym miejscu się będą łączyły. Z trójki musimy też pojechać tam na dół. Czyli co, odjeżdżamy sobie jakoś tak, tutaj, tutaj, teraz na dół, no i to możemy połączyć. Co jeszcze, co jeszcze? Tamten domek, dobra, to ja to spróbuję zrobić, po prostu tak. Czy to jest dobry pomysł? No możemy próbować, tylko nie chciałbym się potem przyblokować z wyjazdem z tego domku. Dobra, coś takiego i tutaj mamy już wszystko. Z tej drogi czy mamy wszystko? Nie, nie, nie. Coś mi się wydaje, że najprościej to będzie zrobić na przykład jakoś tak, czyli tutaj takie miejsce do zawracania i teraz automatycznie to nam się wszędzie podłączyło. Tutaj z tego miejsca musimy jeszcze pojechać tam na górę wszędzie i tutaj w sumie na dół też. Chyba będę musiał to zrobić tak. Tutaj przy samym brzegu mapy odjeżdżamy, wjeżdżamy na wiadukt, przejeżdżamy sobie nad tą rzeczką i podłączylibyśmy się może na przykład jakoś tutaj. I to jest chyba wszystko, jeśli chodzi o te zewnętrzne drogi. Teraz jeszcze te domki. Wyjeżdżamy w takim razie z tego miejsca do góry i tutaj sobie tak zakręcimy. To nam podłączyło ten wyjazd po prawej oraz na środku, a jeśli chodzi o ten po lewej, no to co teraz? Chyba trzeba by jakoś odjechać tutaj. Właśnie, przejedźmy sobie nad tą drogą i teraz zjedźmy na dół i to nam się automatycznie łączy.
Jeszcze jeden domek, który musimy podłączyć po prostu wszędzie. No to robimy to tak, wyjeżdżamy, jedziemy do góry, omijamy sobie to i teraz moglibyśmy jeszcze ominąć to wszystko, ale tutaj mi się już kończy mapka, tak, zjeżdżamy, łączymy się do tego, no i mamy to gotowe. Pytanie, czy to jakoś sensownie będzie działało, czy to się nie zakorkuje? No mogłoby to chyba działać lepiej, ale dobra, myślę, że tutaj nie przegramy. Świetnie. W takim razie wracamy na widok tej mapy i weźmy sobie teraz kolejny poziom, może na przykład ten tutaj na górze. Okej, tu będzie troszeczkę prościej, ponieważ nie mamy takiej rzeki przez środek. Też nie wszystko ze wszystkim musi być połączone. Zacząłbym może od tego. Tak, tutaj mamy taką grubą strzałkę, czyli dużo tych samochodów będzie chciało tędy jeździć. Skręcamy sobie tak, jak najkrótsza ta droga niech będzie, łączymy się do tego. Czy stąd chcą jechać na dół? Oczywiście, oczywiście też mnóstwo samochodów, więc niech to będzie jak najprostsze. Proszę bardzo, gdzie jeszcze? Tam do tego żółtego, a stąd do żółtego tak samo. Zrobimy to tak, tu sobie wyjedziemy, tak, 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 tam mamy ruch lewostronny i to od razu łączymy z tym. A jeśli chodzi o to połączenie, to ja bym się może odgałęził jakoś tutaj, tak, wjeżdżamy na górę, przejeżdżamy sobie nad tym wszystkim i tu się jakoś tak ładnie połączymy. Dobrze, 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 czyli te dwie rzeczy mamy zrobione. Jeśli chodzi o żółte, no to chcecie tak naprawdę jechać w te same miejsca. Wyjeżdżamy sobie kawałeczek, ale na pewno będziemy musieli podjechać do góry. Po to, żeby ominąć na przykład to. Teraz tu możemy sobie zjechać, no i dobrze, w jedną stronę da się już jechać. A żeby jechać tam, to będzie trzeba wykombinować coś takiego. Przejeżdżamy sobie obok tamtej drogi, zjeżdżamy na dół i się łączymy. Czyli te trzy rzeczy mamy ze sobą połączone. Ja teraz zakładam, że tu będzie podobna sytuacja, tak? Trzeba po prostu połączyć każde z każdym, uważając na to, co mamy tutaj po środku. No dobrze, z tego niebieskiego tam na górę chcę ich jechać dużo. Przeciśniemy się w takim razie jakoś tutaj bokiem, tak? Wychodzimy sobie jedno pięterko do góry, delikatnie skręcamy i tu możemy zjechać i połączyć się do tego przejścia granicznego. W drugą stronę identycznie, czyli kawałek podjeżdżamy teraz nad tą autostradą oraz zjeżdżamy. Kawałeczek, kawałeczek dalej, no i to mamy połączone. Żeby pojechać tam do tego zielonego wjazdu, to trzeba by na przykład odjechać jakoś w tych okolicach, tutaj, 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 tak, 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 jak najdłużej jedziemy po ziemi i dopiero tam, gdzie trzeba, wjeżdżamy na taki wiadukcik, potem możemy już zjechać, no i teraz łączymy się tu. To mamy połączone ze wszystkim. Teraz zielone i najwięcej chciałoby tam jechać na dół, czyli co bardzo podobnie tak jak to wygląda, czyli tak sobie jakoś tutaj skręcamy dalej nad tym, nad tym, tylko żebym ja teraz z tym jakoś tutaj się nie skolidował. No dobra, dobra, chyba się udało, jedziemy sobie cały czas górą, przejeżdżamy jakoś nad tym, tutaj wykręcamy, zjeżdżamy na dół i się łączymy.
Tam w prawo to raczej nie będzie już takie trudne, po prostu z tego wiaduktu robimy sobie takie odgałęzienie i łączymy się jakoś tak do tego. Tu z góry jeszcze coś, tak, musimy pojechać tam na dół. Czy to mi się teraz jakoś uda? To znaczy możemy niby odjechać sobie w tym miejscu i podjechać jeszcze wyżej na ten drugi poziom. Tu już możemy zjechać na ten pierwszy. Kawałek, kawałek dalej i teraz na poziom 0 i do tej drogi. Mamy to i wydaje mi się, że to powinno raczej działać dosyć dobrze. Tak, tutaj nie mamy jakichś takich super kolizyjnych skrzyżowań, po prostu sobie jadą. Liczę na dużo punktów, uwaga, uwaga, 378. Skoro nie idziemy po kolei, to może teraz ten poziom tutaj na samym dole. Okej, i znowu mamy rzekę. Chcecie po prostu jechać z każdej drogi wszędzie? Tak. Także zacznijmy najprościej jak się da, czyli z tego miejsca prosto, dalej nad rzeczką, później zjeżdżamy. Oczywiście coś mi tutaj krzywo poszło, no ale trudno. I teraz w drugą stronę, tak, gdzieś tutaj do rzeki, teraz do góry, dalej na dół, no i tutaj się możemy połączyć. Teraz. Trzeba by pojechać jakoś tam do góry, więc może ja bym już skorzystał z tego wiaduktu. Tu sobie jakoś tak odjedziemy, dalej, dalej. Przejedziemy nad tym wszystkim i tu byśmy gdzieś obok tego drzewka mogli lądować. No i zrobimy po prostu najprostsze rozgałęzienie, czyli tutaj tak i teraz na przykład za tym drzewkiem skręcamy, skręcamy, łączymy się do tamtego miejsca. Czyli stąd pojedziecie już wszędzie. Stąd, stąd, stąd. To ja teraz powinienem zrobić takie podłączenie i tutaj gdzieś się przy tym drzewku podłączyć do tej drogi. To się udało. Świetnie. Czyli to mamy zrobione. Teraz z góry trzeba jeszcze móc pojechać wszędzie. W tym celu ja bym tutaj pojechał tak dosyć blisko tej rzeki. Cały czas możemy sobie jechać na ziemi i dopiero gdzieś tu wjechalibyśmy na górę i skręcamy sobie w prawo. Możemy też odjechać na przykład jakoś tutaj. Tak. Możliwe, że nie musimy jeszcze wchodzić na kolejny poziom. Przejeżdżamy teraz wyżej. Co ja zrobiłem? Cofnij, cofnij, cofnij. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jedziemy sobie tutaj, to omijamy i teraz tutaj chcę jechać do góry. Właśnie. Nad tym wiaduktem, teraz troszeczkę niżej, tu sobie zjeżdżamy na ziemię i łączymy się do tej drogi. Tam będziemy musieli jeszcze zawrócić i stąd też będzie trzeba wszędzie móc pojechać. Najprostszym sposobem będzie chyba wyjechanie jakoś tutaj, ominięcie teraz na przykład tej drogi, tak. Tu możemy teraz zjechać na dół i łączymy się do tego. Jeszcze, jeszcze, jeszcze musimy pojechać tam, no ale to sobie zrobimy już może jakoś w ten sposób, tak, tam po prostu wyjeżdżamy za granicę i jeszcze tylko jedno połączenie, czyli stąd tam. Można by na przykład wyjechać jakoś stąd i teraz do góry, czy to się uda tutaj bez kolizji? Chyba się uda, tak, możemy nawet jakoś tutaj w środku zjechać, tak, i łączymy się teraz do tego. Cudownie. I uwaga, uwaga, jaka punktacja? 372, super. Wracamy na mapkę i co teraz, i co teraz, żeby było jakoś tak dziwnie, nie wiem, może idźmy sobie dalej tu. Ale mamy tego dużo, ale znowu nie wszystko ze wszystkim trzeba podłączyć. Zobaczcie, na przykład z tego miejsca potrzebujemy tylko jednej drogi.
Zacząłbym od tego, czyli jedziemy sobie szybciutko, szybciutko do góry, łączymy się z tym i to jest tak naprawdę wszystko. Czy mamy jeszcze takie przypadki? Tak, tak, tak. Stąd możemy sobie tak wyjechać. Zrobimy tutaj teraz taki wiadukt nad tą drogą, zjeżdżamy na ziemię i łączymy się do tego i to jest już wszystko. Tutaj też podobna sytuacja, także zrobimy to może w ten sposób. Tu gdzieś, tak? Nie chciałbym może niepotrzebnie iść na ten wyższy poziom, także niech to wygląda tak, to sobie ominiemy. Przejedziemy jeszcze kawałek dalej, żebym tam w razie czego mógł się jakoś podłączyć i dopiero tu zjeżdżamy na ziemię. Tu mamy obrócony kierunek, tak, ruch lewostronnym, to łączymy sobie z tym. Dalej, dalej, dalej. To można by tak naprawdę od razu już zrobić, tylko właśnie tu jest tak troszeczkę ciasno, ale chyba się zmieścimy. Jak najbardziej, jak najbardziej. Zjeżdżamy tutaj na dół. Tamtą cienką drogę sobie jeszcze zostawię. O, i tutaj mamy takie jedno połączenie. Też by można to teraz zrobić. Ja bym podjechał gdzieś tutaj tak w okolice środka i sobie wjedziemy może od razu na ten drugi poziom, tak, nad tymi wszystkimi wiaduktami. Teraz na dół. Kawałeczek jeszcze miejsca bym zrobił. Zjeżdżamy teraz na zero, łączymy się z tym. To jest wszystko. Stąd tam. No, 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 mam nadzieję, że tutaj się za bardzo nie przyblokowałem. Chyba będziemy musieli delikatnie skręcić. Tak, tu sobie musimy ominąć ten wiadukt, dalej nad tymi drogami, teraz nad tą drogą, no i tu możemy po prostu jakoś tak zjechać, to połączyć z tym. To jest wszystko. Tu jeszcze trzeba skręcić tam na dół. To powinno być banalne. Odjeżdżamy w tym miejscu, zjeżdżamy i się łączymy. Tu jest wszystko, tu jest wszystko, dalej, tu jeszcze nic nie ma. Też delikatnie trzeba będzie kombinować. Przejedźmy sobie może najpierw pod tym, ale tu już chyba musimy jechać do góry. Teoretycznie cały czas można by jechać dołem, pod tym wiaduktem, pod tym wiaduktem i dopiero tutaj wyjeżdżamy sobie tylko jeden poziom do góry, przejeżdżamy nad tą drogą, no i tutaj lądujemy na ziemi. Cudownie, cudownie, czyli co, to jest wszystko? Nie, bo musimy się jeszcze połączyć z tamtą drogą, ale to spróbujmy może zrobić to jakoś tak na dole, tak? I podłączamy się gdzieś tam pod tym wiaduktem, tego nawet nie widać. Tu jest, tutaj, ok. To możemy zrobić dosyć ciekawie, czyli z tego miejsca wyjeżdżamy sobie tak, zakręcamy delikatnie, wjeżdżamy pięterko wyżej i pytanie, czy musimy jeszcze wyżej? Niby możemy, tak, podjedźmy tutaj na ten drugi poziom, to łączymy z tym. Troszkę mi się to nie podoba, spróbujmy to cofnąć. Jeszcze raz, jeszcze raz, tu sobie tak wykręcamy właśnie, niech to będzie troszeczkę większe, wyjeżdżamy na pierwszy poziom i możliwe, że nawet na ten drugi już nie trzeba. Ajajaj, coś to nie wyszło, jeszcze raz. Tutaj pierwszy poziom, tak, i nie będę kombinował, tylko serio wyjedziemy na ten drugi, to połączymy z tym. Dobra, zostawmy to już tak. Na czym skończyliśmy? To mamy, to mamy, to mamy, tutaj, tutaj, bardzo dużo chcę ich jechać tam na górę. To chyba będzie trzeba jakoś naokoło, tak? Tędy na przykład pierwszy poziom, przejeżdżamy sobie nad wszystkimi tymi drogami, dalej jakoś nad tym, później tutaj nad tą drogą i teraz dopiero możemy sobie zjechać, połączyć się z tym.
Tam jeszcze chcecie? Dobra, dobra, skręcamy sobie z tego wiaduktu, zjeżdżamy na dół i łączymy się do tej drogi. No i mamy wszystko. Możemy sobie teraz włączyć symulację i też raczej to się nie powinno zakorkować. No i zgadza się, nie zakorkowało się i dostaliśmy aż 466 punktów. Idźmy teraz może jakoś do góry, czyli na przykład to coś i co to w ogóle jest? Aha, czyli po prostu to jest jakaś strefa mieszkalna i musimy te główne drogi doprowadzić do wszystkich domków. A między sobą oni chcą jeździć? Nie. No tutaj będzie ciekawy labirynt. Z tych domków też oczywiście wszędzie chcą wyjechać, ale między domkami jeździć nie ma takiej potrzeby. Nie wiem, czy to się za pierwszym razem uda. Spróbujmy przeprowadzić sobie taką uliczkę na przykład jakoś tędy, tędy, tak? Tutaj do tego wyjazdu. Do tego wyjazdu możemy też na przykład podłączyć jakoś ten domek. Dalej, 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 nie wiem, tutaj coś takiego. Na razie robię te wyjazdy, ale obawiam się, że potem wjazdów nie uda mi się zrobić. Czyli trzy domki mamy już podłączone, teraz jeszcze jakoś stąd, powiedzmy tędy, tak, to sobie łączymy w ten sposób, czyli wszystkie domki mamy podłączone do tego wyjazdu tutaj po prawej. Całość trzeba by jeszcze podłączyć tu, czyli co? Wyjedziemy sobie stąd, tak, czyli wszystkie domki tą jedną drogą, tędy, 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 omijamy to i łączymy tu. Czyli wyjazdy mamy wszystkie zrobione. No to teraz zacznie się zabawa. Jak zrobić wjazdy? Wydaje mi się, że będziemy musieli skręcić tutaj w lewo. Chyba tak. Coś takiego, coś takiego, do góry nad tą drogą i więcej tak naprawdę górą nie musimy jechać. Przejeżdżamy sobie tędy, tu możemy przeprowadzić taką główną drogę, ależ mi to krzywo idzie, dobra. Niech tak będzie, teraz tutaj do góry, pięknie, pięknie, zjeżdżamy sobie na dół i zakończymy to po prostu w tym domku tutaj z boku. To podłączamy dalej, z tego miejsca robimy wjazd do tego domku oraz tutaj jeszcze taki odjazd. I żeby to teraz zadziałało, to trzeba jeszcze z tego miejsca przejechać jakoś tędy, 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 tutaj przez te znaki, podłączyć się tu, no i to się udało. I też wątpię, żeby to się jakoś zakorkowało, to powinno pięknie działać. No i dostaliśmy 253 punkty, świetnie. To może ostatni poziom na dzisiaj i niech to będzie na przykład ten. Tutaj mamy góry. Mamy góry i mamy autostrady, które tak naprawdę wszystkie ze wszystkimi muszą się połączyć. Dobra, zaczynamy od najprostszych rzeczy, czyli omijamy sobie całą tę górzystą strefę, łączymy się jakoś tak do tego. Stąd też tam na pewno chcemy jechać i co, przejedziemy sobie po prostu tak? Tak, omijamy to zupełnie, nie będę się tutaj gdzieś w góry pchał, tam to ewentualnie jakieś osiedlowe dróżki. Teraz dzięki temu łatwo będzie na pewno się połączyć z tym. Może wiecie co? Ja tutaj zrobię po prostu rondo, tak, to teraz jakoś do tego. W takim razie skoro rondo, to będzie potrzebny taki przejazd oraz będzie potrzebny taki przejazd, czyli wszystkie drogi ze sobą już połączyliśmy.
Wjazdy teraz na te tereny górzyste, nie wiem co to jest. Jakieś punkty widokowe czy coś takiego. Proszę bardzo, taka droga tutaj w góry oraz z tego miejsca, chociaż czekajcie, zróbmy to jakoś ładniej, czyli o, pod takim kątem. Przejeżdżamy sobie, przejeżdżamy, tu się łączymy, stąd będziecie wyjeżdżali, to co? Po prostu jakoś tak, może być, może to się nie zakorkuje. No i teraz jeszcze jedna taka dróżka, czyli tędy, tak, udało się. Włączamy symulację i pytanie, czy to mi się nie zablokuje. Ajajajajaj, chyba się zablokowało, czyli jednak nie rondo. Wyczyściłem sobie tę mapkę i spróbujmy to zrobić jeszcze raz, tylko może jakoś mądrzej. Tędy, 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 tak, to jest na pewno to najprostsze. Dalej, druga najprostsza rzecz to co, znowu jedziemy tutaj jakoś górą, ale to też się przyblokuje chyba. Co na pewno mogę teraz połączyć? Z tego miejsca możemy sobie skręcić tutaj. Tak, to jest raczej oczywiste i raczej oczywiste jest takie połączenie. Czekajcie, bo to trzeba robić z dobrej strony. Tak, tutaj. Dobra, dobra, czyli tam się da pojechać, ale tak naprawdę nigdzie indziej. Możemy niby wyprowadzić jeszcze taką drogę, tak, czyli na pewno mniej samochodów tędy będzie jechało, no bo część zjedzie tam na dół. Do tego też byśmy sobie chyba to podłączyli. I co teraz z tym robimy? Po prostu jakoś tu, tak? Tylko ja to zrobię na takim zakręcie, żeby w razie czego jeszcze łatwiej było prowadzić kolejne drogi. Z tego miejsca też robimy sobie taki wyjazd. Wyjazd przydałby się jeszcze drugi, czyli powiedzmy coś takiego teraz do góry. Omijamy sobie jakoś to i tutaj idziemy cały czas na wiadukcie. W sumie nie, przy tej górze raczej i tak już nic nie będę prowadził. Skręcamy sobie tak. A jak my pojedziemy tam i w ogóle wy stąd też chcecie tu jechać bez przesady. Możliwe, że to dalej będzie coś w stylu ronda, tylko jednak z pewnymi ułatwieniami. Może skupmy się teraz na tym przejeździe, tak? No bo główna droga to na pewno musi jechać jakoś tędy, omińmy sobie może te góry, tak, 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 tutaj się łączymy. No to to jest powiedzmy ten oczywisty przejazd. Żeby pojechać tam na dół, to niby jakoś byśmy tutaj mogli zrobić wiadukcik, ale to poczekajcie, może wcześniej to. Skręćmy sobie tak, tu idziemy po ziemi, zostawiamy troszkę miejsca po środku, tu robimy wiadukt, no i będziemy się po prostu łączyli tam, tak? Z tego miejsca robimy też taki odjazd po to, żeby pojechać tam do góry. Z tych miejsc też oczywiście trzeba móc pojechać na te takie punkty widokowe. Czyli co, znowu tak jak przedtem, taki przejazd na przykład tędy, tak? Tu sobie wszyscy będą mogli wjechać. Dobra, dobra, dobra. I trzeba by też móc wjechać z góry jakoś tu. To chyba nic innego mi nie zostaje, jak po prostu takie połączenie. Mamy wszystko? Jeszcze nie. Wy tutaj z góry chcecie pojechać na dół, ale to robimy wam oczywiście jakąś osobną drogę chyba, chociaż może z tym bym jeszcze poczekał. Tu już jest wszystko, stąd jeszcze trzeba tam na górę. No ale dobra, to jakoś ogarniemy. Tu sobie zrobimy taki odjazd. Teraz do góry, do góry, nad tym wszystkim. Pięknie, zjeżdżamy i łączymy się do tej drogi.
Tutaj jeszcze trzeba tam pojechać w te góry. To też nie powinno być zbyt trudne. Robimy kolejny odjazd, wiadukcik, zjeżdżamy sobie pomiędzy górami i tam. Czyli tu jest wszystko, tu jest wszystko, tu brakuje nam tylko jeszcze jednego przejazdu, który też nie powinien być zbyt trudny. W tym miejscu odjeżdżamy, tak, nie chcę robić tego dalej, żeby już nie przeszkadzać tamtym, po prostu jak najszybciej, żeby mi stąd uciekali. Nad tym, nad tym, nad tym i tu już chyba możemy po prostu zjechać na ziemię, tak. To łączymy z tym, to jest wszystko. Teraz jeszcze z tych gór trzeba pojechać do tych gór oraz tam w lewo. Najprostszym rozwiązaniem byłoby to chyba połączyć jakoś tu, ale to wtedy mi się tutaj zapętli. Trzeba by to jakoś ominąć górą, tylko właśnie tu już jest trochę ciasno, chociaż może nie. Spróbujmy teraz jakoś stąd wyjechać, tak, i co, jakbym tutaj wjechał na wiadukt, to on może iść tak naprawdę sobie tak po prostu nad tą drogą. Tym się nie musimy przejmować. Tylko trzeba to dobrze połączyć. Czyli stąd da się już dojechać wszędzie, no tak, no bo potem stąd możemy sobie wjechać do tego zielonego, a z tego zielonego musimy jeszcze móc pojechać tam. No to też chyba nic prostszego, po prostu takie połączenie, taki skrót, a stąd w lewo. Jakby to teraz dobrze zrobić? <laughs> Może na przykład jakoś stąd delikatnie w lewo, później na górę pomiędzy tymi górami i tu łączymy dwa wiadukty ze sobą. Tak, i teraz może to się nie zakorkuje. No na pewno działa lepiej niż przedtem, chociaż możliwe, że jeszcze to by się dało jakoś poprawić. Tak, bo strasznie dużo tych zielonych się tutaj blokuje. 212. No dobra, niech będzie. Także w tym odcinku to będzie wszystko. W kolejnym będziemy tutaj uzupełniali sobie pewnie kolejne te dziury. Zostawcie łapeczkę, jeśli wam się podobało. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, cześć.